Hej, hej, witajcie na podsumowaniu drugiego tygodnia października. Mam chwilę, bo jest reklama, oglądam Harry'ego Pottera, więc musimy się wyrobić w trakcie reklam. Wczoraj wieczorem byłam na urodzinach u siostry, i tak to zawsze oglądałam w sobotę. Już ostatnia część. Dobra, podliczamy sobie paragony, podsumowujemy kategorię jedzenie. <clears throat> Drugi tydzień. Żebym się znowu nie nachylała. Data. Ja to biorę sobie po kolei te paragony, nie jadę tam po kolei daty, tylko jaki mi wpadnie w rękę. Dobra. 26, tak, dzisiaj w piekarni kupiłam pieczywo. Mamy taką piekarnię, jejku, jak weszłam tam, przynieśli świeże chleby, bo w niedzielę właśnie otwierają od 12 albo 13. Ja wracałam od teściów i mieli dostawę, znaczy pani wnosiła kosze pełne pieczywa, rogaliki, bułeczki, chlebki, Boże, na wszystko człowiek miał ochotę. Więc tak. Dobra. Tu kolejne. Tak, pracuję nad innym kadrem, żeby było z góry, ale nie mam niestety takiego statywu. Może poproszę Mikołaja? O taki statyw, albo może jakieś wyzwanie bym ukończyła pod ten kierunek, albo jakieś nieplanowane. Muszę się też rozejrzeć, ile kosztują statywy takie, żeby było tak z góry, bo byście wtedy wszystko widzieli. Dobra. Wychodzi, że na jedzenie w tym tygodniu wydałam 171 zł i 94 grosze. Dobra, mamy misia, więc zapisujemy tutaj sobie 171 i 94 grosze. Miałam przeznaczone 300 zł, więc powinna mieć 128,6. Mamy 120. 2, 4, 6, 8. Czasem mam więcej tych pieniędzy, bo mam na przykład dużo, ktoś mi wyda, nie wiem, 3 zł w 50 groszówkach, no to ja wrzucam je do drobnych. Tak jak tutaj jest ta reszta, jest tu 30 groszy, wrzucam do drobnych. Czyli ja odkładam tylko 1, 2, 5.
Więc mówię, nawet jak mi w zakupach wydadzą po 50 groszy, to one trafiają do drobnych i mogę to wydać jak gdyby z innej kategorii. No i dobra, te 128 zł chowamy sobie do tej przegródki z drugiego tygodnia. Tak. I zapisujemy sobie tu z boku 128. Dobra. Jedzenie, czyli tak, paragony. Róbmy to wszystko po kolei, tak jak powinno być. Paragon chowam do przegródki z jedzeniem i wyjmuję sobie kolejne 3 stówki na nowy tydzień. No, przezroczyste i zgubiłam to. Dobra, i chowamy sobie 3 stówki i do portfela. Do portfela. W paliwie pokażę też Wam na przykład, bo w paliwie nie tankowałam, ale mam paragon za prezent właśnie urodzinowy. Na tych urodzinach byłam wczoraj. Nie chciałam płacić kartą, bo mam kategorię urodziny, a no paliwo tankuję naprawdę raz w miesiącu i właśnie pożyczyłam sobie, zawsze mam te pieniądze w binderze na paliwo. Gdybym jednak chciała, ale ponieważ to były urodziny i mamy tu kategorię urodziny, prezenty, tak, mamy tu kategorię prezenty. Na ten prezent wydałam 64,57. Czyli co? Chcemy wydać 65 zł? Możemy wydać. Mam nie ten długopis, co trzeba, ale spoko. Nie muszą być te same długopisy. Czyli 23.10 minus 65 zł, czyli to będzie urodziny siostry. No, ktoś powie, że 65 zł na urodziny dla siostry. Ja kupuję zazwyczaj symboliczne prezenty. W tym przypadku było to wino, coś słodkiego i świeczka. Idzie jesień, teraz świeczki są, każdy je gdzieś zapala w mieszkaniu, w domu, więc tak. Te drobne, czyli miałam tutaj 200 zł na paliwo. Tę końcówkę drobnych sobie zabieram, bo to wydałam właśnie to na prezenty. Z Z prezentów zabieram sobie stówkę, której nie mam, ale sobie zaraz zamienię gdzieś. Zabieram sobie całe 100 zł, ale te drobne tu wrzucam. Czyli wrzucam 35 zł. Drobne znowu wędrują do drobnych. Wrzucam sobie to 35 zł. Ok, paragon. O, mogę sobie wrzucić. Widzę, tu mam jakiś paragon chyba z tego dnia chłopaka. Mogę sobie wrzucić tu paragon. Ok, zobaczę, czy mam gdzieś stówkę. Tu chyba widzę stówkę, tak. Zamienię sobie, bo to paliwo to wolałabym takich pieniędzy nie wydawać. Nie pozbywać się, o może tak. <clears throat> No i okej. Więc nie wydałam na paliwo. Całe dwie stówki zostają. Ale już w przyszłym tygodniu będę musiała zatankować. Byliśmy 2 tygodnie z rzędu moim samochodem na grzybach. To jest tam troszeczkę dalej. I no trochę zeszło tego <laughs> paliwa. Niewiele, naprawdę niewiele. Mija miesiąc, ja mam pół baku i ja tankuję tak za 150, ile miałam na przykład? O, na przykład tutaj mamy wrzesień, zatankowałam za 127. W lipcu zatankowałam za stówę i stówa mi została. W sierpniu, no to w sierpniu zatankowałam 2 razy po 100 zł. Tam 98, 99. Spójrzmy sobie jeszcze. A, to był lipiec. W czerwcu, o, zatankowałam za 140. Ja często bywa, że mam połowę baku i już tankuję. Jakoś tak nie zjeżdżam do zera. Akurat tak, no tak wyszło. On naprawdę mało pali. Ja mam do pracy obwodnicą 5 kilometrów. Jeżdżę tylko do pracy i z powrotem. Jakieś zakupy, tam siłownia też wszystko blisko. To jest kategoria nieplanowana, czyli moja tajemnicza kategoria, o której głośno nie mówię. Wydałam 97 zł, czyli 3 zł wędruje do koperty, do oszczędzania. Dokładnie 96,95 i tu też 3 zł zostaje. Na paliwo nie wydaliśmy.
To było nieplanowane. Paragon od razu. Paragon chowam. Otwórz się. Otwórz się i bierzemy sobie nowy tydzień, nowa stówka. Ok. I ostatnia kategoria. Kieszonkowe. Kieszonkowe to jest właśnie to, co ja mam na koncie. I z tych pieniędzy kupuję sobie różne rzeczy kartą. <clears throat> Ale na przykład mam tu o paragon w Leclercu. Coś kupowałam. Ale to są też kosmetyki. Coś, co to jest inny zakup niż z tych trzech kategorii, tak? Czyli to nie jest ani jedzenie, ani paliwo, ani wiadome moje nieplanowane. Ja już sobie tu podliczyłam, ile wydałam w tym tygodniu, czyli między 20 a 26 października różne. Wydałam 83 zł i 39 groszy. 83,39. Dobra. To zamykamy. Paragon chowam. Tutaj nawet jest, a widzicie, nie widzicie, ale jest ta kwota 52,89 za ten zakup w Leclercu. 3,50 w większości to jest kawka w pracy. No nie chcą nam zrobić darmowej kawki. Muszę za nią płacić. Mogliby chociaż zrobić. Ja nie jestem zwolennikiem tego nawet, żeby to było za darmo, ale mogliby jakąś tam złotówkę symbolicznie, maksymalnie do 2. No ale to nie ja jestem właścicielem firmy. No dobrze, i to by były wszystkie kategorie. Tu sobie zamykamy. Bo to już nic nie odłożymy. To sobie chowamy, bo to jest nieplanowane, kieszonkowe. I ostatnia rzecz, której też Wam ostatnio nie pokazałam, w portfelu mam taki kalendarz osobisty. Jest to taka karteczka, która zaznacza mi tygodnie. Tu właśnie się ten tydzień kończy. Ja sobie zawsze Przekładam na nowy tydzień. Mniej więcej wiem, co mam zaplanowane, bo tu na przykład jutro mam rzęsy. Ja wiem, że to mam, ale ostatnio właśnie niestety tak się w niedzielę podsumowywałam i przekładam kartkę i patrzę o urodziny koleżanki. No i niestety też dobrze, że mój mąż miał na 14 do pracy w poniedziałek i kupił mi jakąś czekoladę. No bo w niedzielę o tej porze, w tym momencie jest 18 godzina, no to chyba musiałabym tylko na stację jechać po czekoladę. Chyba muszę mieć jakieś dwie takie awaryjne na coś, na jakieś tego typu prezenty. No i sobie zaznaczam i sobie monitoruję, co mam w danym tygodniu do zrobienia. No tu mam też urodziny koleżanki, muszę do niej zadzwonić, teścia też, ale też na przykład widzę tutaj od razu, że tu w następnym tygodniu, to nie jest tak, że ja tego nie pamiętam zupełnie, ale noszę sobie taki kalendarzyk. Zapisuję też właśnie kosmetyczkę, przez to, że w pracy, jak zastępuję koleżankę, to muszę zostać dłużej i nie mogę się umówić o na przykład na 14:30, bo ja pracuję do 14, od 6 do 14, więc nie mogę tego dnia się na przykład umówić na rzęsy, bo też mam zapisane, właśnie zapisuję sobie urlop koleżanki, którą zastępuję, żeby to właśnie wiedzieć, umawiając się gdzieś. Dobrze, podsumowujmy, podliczmy sobie. O, tak. 171, 94, 96, 95 i 83, 39. W tym tygodniu wydaliśmy 352 zł 28 groszy. Dobra, ja to nie tu. Tu było, bo sobie zapisałam, ile mam na koncie. Na koncie mam 501,66. Ciebie już mogę odłożyć. Ostatnio z kieszonkowego zostało mi 491,62. Wydałam 83,39, czyli w kieszonkowych zostało mi 408 zł 23 grosze. Odjąć to, co miałam na koncie.
Czyli się zgadza równiutko. 93,43. Mało zakupów, mało manewracji, to wszystko się zgadza. No dobra, podsumowaliśmy drugi tydzień. Teraz już będę na bieżąco z filmami, bo zaraz zrzucę ten film na komputer, przerobię go <clears throat> i może od razu wrzucę na YouTube'a, będziemy już na bieżąco. Ja w niedzielę robię podsumowania. W tygodniu wrócę z grami i już będziemy na bieżąco. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w tygodniu. Bye, bye.